Dzień doberek, no to co, dzisiaj kupujemy sobie kolejny gem enchant i y, hatching speed może nie, ale Midas Touch, co wy na to, żeby to kupić? Zobaczymy. Boże, to ma cztery levele. O mój Boże, serio? O! No dobra, słuchajcie, ale nie poszło tak źle. Kupmy całego Midas Toucha. Chyba mnie nie stać, no ale tyle aż wystarczy. Dobra, słuchajcie, nie, no muszę kupić całego Midas Toucha. Jak widzicie, mamy go na fulla. Jest! Kula daje fulla. Mamy increase value of items you sell. O dwadzieścia procent zwiększyło się value. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. E, Cheaper Rebirthsy potem dopiero zrobimy. Chodźmy, słuchajcie, i sprawdźmy. Przetestujmy sobie to. Przetestujmy sobie to, ile ja tam dostanę kasy e, za zniszczenie tych wszystkich rzeczy, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. Ja sobie może swoje pety tutaj ukryję. E, Gdzie tu jest? Tak. <clears throat> I zobaczymy. Słuchajcie, zaraz sprzedamy za dwieście tysięcy. Jestem ciekaw, ile dostaniemy, słuchajcie. Sprzedajmy to. Uuu, pr- za dwieście tysięcy dostaję prawie sześćset. Także jest dobrze. Nie trafiłem na żadne złoże. Naprawdę spoko opcja. Co myślicie? Do zobaczenia.